Takie przytulanki tu do mnie przyszły. Teraz się pcha drugi. O, tutaj drugi się pcha. Oba, oba, oba. Przytulankowe takie, tak. Wszystkie zazdrośniki. Tak, tak. Ojeju, jeju, jeju. Takie fajne piesiorki kochane, takie, ojeju. Takie wykąpsiane, grzeczne. Takie gajusie kochane. Cudowna jesteś, tak. Cudowna. Ojej, ojej, proszę. No, tak. <laughs> Bo Neoś będzie zazdrosny na dole, wiesz. Musimy kończyć. Bo Neoś będzie zazdrosny, ty puchaczu, ty. Puszku, ty. Ty puszku, puszku, kłębuszku. Posłuchaliśmy trochę mis kryształowych, wszyscy razem. Psiaki spały sobie przy misach. A ja sobie tak myślałem, medytowałem, fajnie było. Także cudownie. Życzę Ci wspaniałego wieczoru. <laughs> Tak, tak, kocham Cię, kocham Cię, tak. Puchaczek, piękny puchaczek mój. No tak, tak. Jeju, jeju, tak, tak, tak. Wszędzie się pcha ta morda. Wszędzie. <laughs> Takie kochane. No, może zobaczymy sobie jakąś komedię, co? Może coś wybierzemy zaraz. Hmm? Co ty na to? Pójdziemy na górę? Mhm. No to fajnie. Bo musimy pranie powiesić jeszcze. <laughs> Cudownie jest. <laughs> Taka buzia, taka fajna morda, morda. Taka morda, morda. Ty mi tutaj nie lizaj, ej. Tylko mogę wąchać. <laughs>